Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie na naszym kanale. Porozmawiamy dzisiaj o pisowskim donoszeniu na Polskę, Polaków, oczywiście na rząd, na Rzeczpospolitą, o ich działaniu antypaństwowym, o sączeniu kłamstw i nastawianiu, próbach takiego nastawienia administracji amerykańskiej, amerykańskich polityków przeciwko Polsce.
Jest to głęboko antypolskie, ale też jest to po prostu najzwyczajniej w świecie nieprawdziwe. Otóż okazuje się, że pisowski populizm zmierza do tego, żeby pokazać ich jako ugrupowanie sprawcze i jako ugrupowanie, które ma siłę i rzeczywistą władzę i zdolność do tego, żeby tworzyć kontakty w Stanach Zjednoczonych. Tymczasem okazuje się, że jak to zwykle w PiSie bywa, jest to po prostu najzwyczajniej w świecie nieprawda.
Czyli co, rozpoczniemy od ich ataku na Radka Sikorskiego. Słuchajcie, Radek Sikorski doprowadził do spotkania z sekretarzem stanu. Radek Sikorski wspólnie z sekretarzem stanu Stanów Zjednoczonych wręczał nagrodę imienia Lecha Wałęsy. Odbył rozmowy w Stanach Zjednoczonych, cykl spotkań z czołowymi przedstawicielami administracji amerykańskiej, budując interesy Polski, przekazując im argumenty propolskie. W zamian dzisiaj został zhejtowany, zaatakowany przez pisowskie szczunie, został zaatakowany przez Nawrockiego, wyśmiany przez Nawrockiego. Takim elementem tego było to, co widzieliśmy rano, że rzekomo Radek Sikorski nagrał sobie przed budynkiem filmik.
Koledzy patrioci z PiSu chełpią się, że zablokowali rządowi wejście do Białego Domu. Pozdrawiam!
Coś niesamowitego. Tweet Karola Nawrockiego, który pokazuje szereg zdjęć Radosława Sikorskiego, szefa naszej polskiej dyplomacji, który w sposób prześmiewczy podchodzi do tego, w jaki sposób on te zdjęcia prezentuje, ale co jest najgorsze, Nawrocki po prostu w tym tweetie kłamie i wprowadza Polaków w błąd.
Słuchajcie, spotkał się Radek Sikorski z Hassettem, czyli z szefem Rady Ekonomicznej przy prezydencie Stanów Zjednoczonych.
Razem z ambasadorem Bogdanem Klichem. To było ich wspólne spotkanie.
Tak, kapitalną robotę robi Bogdan Klich, ambasador Bogdan Klich w Stanach Zjednoczonych od miesięcy budując pozycję Polski, bardzo silną. I został za to Radek Sikorski zaatakowany zupełnie nieprawdziwie, ponieważ zgodnie z protokołem nie mógł zrobić zdjęcia w środku, zrobił filmik przed budynkiem, przez co został wyśmiany Radek Sikorski przez trolle pisowskie, a niestety też przez prezydenta. Jakie to jest niskie, żenujące. Zamiast cieszyć się z tego, że silna, propolska, prozachodnia drużyna polskiej dyplomacji prowadzonej przez rząd, bo to rząd prowadzi zgodnie z, z konstytucją politykę zagraniczną, Dociera do najwyższych przedstawicieli administracji, do ludzi, którzy tam rozgrywają najwyższe cele. Pisowcy działają tak, żeby ciąć i osłabiać i kompromitować polityków rządzących w Polsce. Że to jest głupie.
Tak, ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że sposób, w jaki pisowcy przedstawiają swoje działania w Stanach Zjednoczonych i w ogóle w kontekście polityki międzynarodowej, jest w ogóle wprowadzaniem Polaków w błąd co do tego, kto zgodnie z konstytucją prowadzi politykę międzynarodową. Nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że zgodnie z konstytucją politykę międzynarodową prowadzi rząd. To rząd jest odpowiedzialny za politykę zagraniczną, to rząd jest odpowiedzialny za politykę międzynarodową, prezydent jest przedstawicielem Polski za granicą. Oczywiście potrzebne jest i konieczne współdziałanie, natomiast kto rzeczywiście odpowiada za autentyczne decyzje i kto ponosi odpowiedzialność, kto zaciąga zobowiązania o charakterze międzynarodowym, nie mamy wątpliwości na gruncie konstytucji co do tego, że jest to właśnie rząd. Tymczasem z punktu widzenia y, takiej propagandy twitterowej i innej, zarówno prezydenta Nawrockiego, jak i całego jego otoczenia, y, no możemy nagle tutaj mieć y, wrażenie, że to oni grają pierwsze skrzypce i to oni przyjmują w Polsce. Y,
Czyli kumpel, jednym słowem, kumpel tych gangusów z Trójmiasta, który niestety został prezydentem Polski, a będziemy o tym mówić, że to jest facet, który wywodzi się ze środowisk powiązanych z przestępcami gdańskimi, z ludźmi skazanymi za porwania, pobicia, wyłudzenia, za działalność w grupach przestępczych. Ten człowiek niezgodnie z konstytucją, łamiąc polskie prawo i łamiąc najważniejsze zasady, można powiedzieć, ustrojowe, szkodzi Rzeczpospolitej. Dlaczego szkodzi? Bo polityka zagraniczna jest jedną z najważniejszych domen państwa. I klarowność, jednoznaczność przepisów konstytucji jest wyjątkowa. Polityka zagraniczną prowadzi rząd, kropka. Dlaczego prowadzi rząd? Dlatego, żeby zapewnić jej stabilność. Dlaczego, żeby zapewnić stabilność? Bo od prowadzenia polityki zagranicznej przez Radę Ministrów zależy bezpieczeństwo, przyszłość, losy Rzeczpospolitej. Rozwalanie tego i próby przez... Bo to się łączy z takim budowaniem kultu, tak? To znaczy oni budują kult, starają się budować kult Nawrockiego. Tam kupili chyba jakieś kamery, te kamery kręcą, jak to Nawrocki bęwicą niemiecką jeździ i robią z niego tak jak w Korei Północnej wszyscy są zakochani w Kimie, tak oni robią z Nawrockiego powoli takiego bożka. Już nawet była wypowiedź jakiegoś księdza dla Gazety Pisowskiej Polskiej, że to dzięki Bogu i opatrzności Nawrocki uratował Polskę. To jest, już zaraz powiesz, to jest budowa kultu, a to w historii nigdy nie wychodziło żadnemu krajowi na dobre.
To jest budowa kultu z jednej strony, ale z drugiej strony przerażające dla mnie i takie niezrozumiałe jest to, jak opinia publiczna reaguje na wizytę Nawrockiego i na cokolwiek, co on publikuje w mediach społecznościowych. Otóż okazuje się, że Wystarczy Nawrockiemu ubrać się poprawnie, nie zbłaźnić się, powiedzieć trzy zdania po angielsku, nie wziąć snusa i nagle wszyscy twierdzą, że z wizyty y, mamy jakiś niesamowicie wielki urobek.
Wspaniały jesteś tu.
Wystąpić też na konferencji z Trumpem. Ale ja uważam, że należy taką wizytę ocenić w kontekście współdziałania z właśnie tym ośrodkiem, który politykę zagraniczną prowadzi. A więc ja nie skupiłabym się na tym, czy Nawrocki rzeczywiście e, ładnie wyglądał na tej konferencji, czy się uśmiechnął i czy powiedział trzy zdania po angielsku, ale skupiłabym się na tym, czy przekazał polskiemu rządowi notatkę z tego spotkania w odpowiednim czasie, e, czy jest rzeczywiste współdziałanie, czy mamy konkrety z tej wizyty, jeśli mamy te konkrety, to jakie i jak one się mają do polityki rządowej.
Mhm.
Więc myślę sobie, że niestety ta poprzeczka w polityce, w ocenie polityki zagranicznej została gdzieś położona na podłodze i warto by było, żeby ona jednak była w odpowiednim miejscu.
Ale wydaje mi się, że ta poprzeczka, w ogóle standardy zostały bardzo nisko powieszone. Tak jak powiedziałaś, część niestety mediów zachwyca się tym, że ten człowiek pojechał do prezydenta i porobił sobie z nim zdjęcia. Przecież wizyt prezydentów Polski z prezydentami Stanów Zjednoczonych było mnóstwo w ostatnich latach, a tu nagle wszyscy się cieszą, że on się, nie wiem, nie skompromitował. No co takiego trudnego? Wy, ubrać się, wsiąść w samolot, polecieć. Ale do tego jest budowany jego kult. To znaczy te kamery, ten taki rzut na tę B M W-cę taką, jak on jedzie tą B M W, jak taki przedstawiciel elity pisowskiej.
Mhm.
No jest to, jest to rodem z Korei Północnej.
No dobrze, a ja bym chciała teraz porozmawiać o tym, co takiego jest w tym pisowskim azymucie na politykę zagraniczną właśnie także w kontekście relacji w U S A, z U S A, co jest szczególnie tak naprawdę szkodliwe. Otóż okazuje się, że pisowcy po prostu lubują się w donoszeniu na Polskę.
I mamy, słuchajcie, donos Bogdana Święczkowskiego, kumpla Zbigniewa Ziobry, jego kolegi z dawnych lat. Chyba z czasów wtedy jeszcze jak Ziobro nagrywał kolegów na studiach dyktafonem, to wtedy miał się poznać ze Święczkowskim. No i Święczkowski teraz jako prezes Neo-T K, neoprezes Neo-T K, napisał podobno wielostronicowy donos na Polskę i wysłał do Stanów Zjednoczonych.
Donos ten nazywa się Przywracanie praworządności w Polsce. Liczy sto stron i został wysłany między innymi do pierwszego prezesa Sądu Najwyższego w Stanach Zjednoczonych i do prokuratora generalnego.
Ale słuchajcie, jak poinformował minister sprawiedliwości Waldemar Żurek, posłuchajmy,
Ale chwilę, no on poskarżył się też amerykańskim władzom, że pieniędzy mu nie dajecie.
Tak, ale widzi, widział pan, co zrobili Amerykanie z tym, z tym, z tą skargą. Z tego, co wiem, ona nie została przyjęta, tylko została zwrócona polskiemu rządowi. W zasadzie, no jak to? Departament Stanu, niezwykle ważny organ naszego sojusznika, jednego z najlepszych, dostaje nagle poza dyplomatyczną drogą donos. Ten donos oczywiście jest oparty całkowicie na fałszywych tezach i być może przygotujemy odpowiedź, żeby jednak Amerykanie nie mieli wątpliwości, że w Polsce przywracamy praworządność, a nie ją łamiemy.
czyli okazało się, że Amerykanie zwrócili ten donos do Polski, bo opierał się na kłamstwach i oni w ogóle nie rozpoznali trybów. Dlaczego w jakimś trybie pozadyplomatycznym jakiś facet wysyła im taki donos.
Jednak co, to, co jest najistotniejsze w mojej ocenie, to jest to, co się w tym donosie Bogdana Święto-, Święczkowskiego do władz amerykańskich nie znalazło. Otóż nie znalazło się w nim przede wszystkim to, jak PiS przejął Trybunał Konstytucyjny i go upolitycznił, zaczynając od dwa tysiące piętnastego roku. Nie zawarły się żadne informacje na temat sędziów dublerów, a także nie zawarły się informacje na temat tego, kim jest Bogdan Święczkowski, ani kim są zasiadający w Trybunale Konstytucyjnym sędziowie, bo przecież jest tam świeżo wyciągnięty z ław poselskich Stanisław Piotrowicz, były szef Komisji Sprawiedliwości, o ile dobrze pamiętam, oraz to też, oraz Krystyna Pawłowicz.
I uwaga! Prokurator stanu wojennego, komunistyczny.
Natomiast przede wszystkim kim jest Bogdan Święczkowski? Czy to nie jest ten człowiek, który podpisywał zgody na wnioski o kontrolę operacyjną Pegasusem?
No słuchaj, mam takie zdjęcie i na tym zdjęciu Bogdan Święczkowski na kongresie tutaj ziobrystów, obok pana Zbyszka, prokuratora generalnego późniejszego, Święczkowski, który jest prokuratorem krajowym i kilka metrów od nich stoi Jacek Kurski. I nagrywaliśmy ostatnio, będziemy o tym też rozmawiać, podcast o skręceniu sprawy pedofilskiej podejrzeń, a teraz już można powiedzieć aktu oskarżenia syna Jacka Kurskiego. Jak to za ziobrystów, ziobrowa prokurator Rutkowska-Szmydyńska kręciła tą sprawą i doprowadziła do tego, żeby to nie trafiło przed sąd, a teraz ten człowiek, syn Kurskiego, dostaje zarzuty. E, może Święczkowski. Myślę, że Święczkowski w tym liście opisał rządy PiSu i opisał, jak tam, jak stał tutaj z Kurskim i z Ziobro i on wytłumaczył, dlaczego tyle lat dziewczynka, jest podejrzenie, była gwałcona przez, polityk, przez syna polityka PiSu.
A dlaczego ona nie mogła stanąć przed, nie mogła usłyszeć wyroku sądu? Rozstrzygnięcia tej sprawy? Nie mogła spotkać się ze sprawiedliwością? Myślisz, że Święczkowski to przekazał Amerykanom? Co tu się działo w prokuraturze Ziobrowej?
Święczkowski napisał w tym swoim raporcie, że Trybunał Konstytucyjny rzekomo jest bastionem sprawiedliwości w Polsce i bastionem suwerenny, su-, suwerennej Polski. Tak to chyba zostało ujęte, ale jak to w PiSie bywa, tam wszystko jest na odwrót. Każde pojęcie w zasadzie y, funkcjonuje na odwrót. PiS jest partią odwróconych pojęć i tak też się stało w tym przypadku, bo przecież Bogdan Święczkowski, pomimo tego, że jest prezesem Trybunału Konstytucyjnego, z natury powinna być taka osoba zupełnie odpolityczniona, to przecież jednak jest y, w praktyce absolutnie czynnym politykiem.
A za sprawę Bli- Barbary Blidy i za sprawę lewych wniosków na Pegasusa ten człowiek powinien zniknąć z życia politycznego i wierzymy w to, że sprawiedliwość go dopadnie. A teraz jeszcze, słuchajcie, kolejny donos.
Ale
Podobno napisało Stowarzyszenie Pisowscy Prawnicy dla Polski i oni też mieli wysyłać jakieś donosy do U S A. Związany z tym stowarzyszeniem jest niejaki Piebiak, ten od farmy trolli w Ministerstwie Sprawiedliwości u Ziobry. I wygląda na to, że oni zorganizowali taki system pisania masowego donosów różnych tego typu niby takich niezależnych stowarzyszeń, ale o co chodzi w tych donosach? Oczywiście chodzi o to, żeby zasypać administrację amerykańską skargami na Polskę i żeby ich utrudnić ich osądzenie. Bo wiemy, że wobec ziobrystów, pisowców toczą się sprawy o bardzo poważne przestępstwa związane ze złodziejstwem z Funduszu Sprawiedliwości, z R A R S-u, wiele spraw innych, a nawet takie sprawy, tak, tak, tak jak sprawa podejrzeń o gwałty, teraz oskarżonego już syna Jacka Kurskiego na dziewczynce pedofilskie gwałty, sprawa, która była kręcona przez lata. I chodziło o to, żeby nie było sprawiedliwości. I przywracanie prawa i przywracanie sprawiedliwości no, jest dla nich jak ość w gardle.
cechą wspólną tych wszystkich donosów jest wybiórcze traktowanie rzeczywistości, przekazywanie pewnych faktów w jakiś półpra-, półprawd, jakichś faktów, które są bez kontekstu, generalnie rzecz biorąc zakłamywanie rzeczywistości i budowanie takiej sieci powiązań, trochę towarzyskiej, trochę takiej, no właśnie nieformalnej i budowanie sobie tam jakiejś relacji. Ale opowiedzmy teraz o tym, jak my zareagowaliśmy na pewnego rodzaju donos, też bym to tak ujęła, który dotyczył sprawy, w którą jesteśmy zaangażowani osobiście.
Tak, doniesiono politykom amerykańskim, możecie sobie odpowiedzieć, kto, kto wysłał donos, że rzekomo rząd Donalda Tuska i my ścigamy niewinnego, wspaniałego człowieka Jarosława Kaczyńskiego, a chodziło o sprawę zdjęcia immunitetu za perfidne kłamstwa w sprawie użycia Pegasusa wobec mnie.
Czyli politycy PiSu, mówiąc ogólnie, donieśli Amerykanom, że Jarosław Kaczyński został pozbawiony immunitetu. A tak to się składa, że Jarosław Kaczyński został pozbawiony immunitetu z uwagi na sprawę, którą prowadzimy my przeciwko niemu. I to właśnie w Komisji Regulaminowej, w Komisji um, Regulaminowej taki wniosek o uchylenie sprawiedliwości przeszedł i później głosami Sejmu także.
A że lubimy bić się o prawdę w każdych warunkach, wsiedliśmy w samolot, polecieliśmy do Stanów Zjednoczonych, zorganizowaliśmy spotkania z kongresmenami i z republikanami z MAGI, z tymi republikanami konserwatywnymi, ale też z demokratami, żeby porozmawiać i przekazać im, jak wyglądała sprawa w rzeczywistości, bo bijemy się o prawdę na całej kuli ziemskiej, jak trzeba.
I w Waszyng- I w Waszyngtonie postanowiliśmy powiedzieć tym kongresmenom, którzy ten list podpisali, jaka była prawda.
Dodajmy jeszcze, że ten list skierowany był, list z administracji wyszedł do komisarza do spraw demokracji i praworządności w Unii Europejskiej. Także te plotki rozpuszczane przez pisowców no były plotkami, które potem powielano i, i nieprawdziwe informacje, które były powielane również w listach kierowanych do Unii Europejskiej. Podczas spotkań opowiedzieliśmy o kulisach inwigilacji opozycji wielu działaczy, wielu ludzi, samorządowców, niezależnych sędziów, niezależnych prokuratorów, takich jak pani Wrzosek, czy też adwokatów, polityków opozycji, wielu tą cyberbronią. I powiem wam, na senatorach Partii Republikańskiej te opowieści, te, ta, ta, ta historia i te dokumenty, które zaprezentowaliśmy, zrobiły duże wrażenie.
Pamiętam doskonale ten moment, kiedy rozmawialiśmy z jednym z kongresmenów właśnie z grupy MAGA i jak bardzo on się dziwił, kiedy dopytywał i nie mógł uwierzyć, że system Pegasus był zakupiony z Funduszu Sprawiedliwości. Z Funduszu Sprawiedliwości zakupiony oczywiście w sposób nielegalny, natomiast nielegalność ma wiele płaszczyzn, natomiast y, nie mógł uwierzyć, że ten fundusz, który ma na celu ochronę y, pokrzywdzonych przestępstwem, tak naprawdę y, służył do tego, żeby zakupić narzędzie, które było tak bardzo pokrzywdzające dla wielu, wielu osób i używane w sposób nielegalny w Polsce przeciwko opozycji politycznej i przeciwko demokracji, przeciwko wolnym wyborom. To był bardzo ważny moment i pamiętam ten szok.
Ale też, tak, ale też duże, duże wrażenie w rozmowie z jednym kongresmenów, też republikańskich z MAGI, zrobiło zaprezentowanie przez nas jakby systemu publikacji tych spreparowanych wiadomości, użycia tej cyberbroni, która używana jest do walki z Hamasem przeciwko opozycji, działaczom opozycji w Polsce i w telewizji tej rządowej Kurskiego publikowania spreparowanych wiadomości. No dla nich to był szok, no ale trudno się dziwić, w Stanach Zjednoczonych przywiązanie do prawa prywatności jest bardzo ważne, a niedaleko od Niedaleko przecież też od Kongresu znajduje się słynny kompleks Watergate.
Dla nich to był szok, natomiast my wybraliśmy się do Stanów Zjednoczonych właśnie po to, żeby odkłamywać pisowskie kłamstwa. Okazuje się, że metodą PiSu jest sączenie kłamstw, sączenie półprawd, budowanie sieci najróżniejszych powiązań, rozpuszczanie plotek. To wszystko jest w gruncie rzeczy antypolskie. Jeśli my nie będziemy na takie rzeczy reagować, to pozwolimy nieprawdzie zakorzenić się w, w przestrzeni publicznej i pozwolimy na to, żeby wizerunek Polski był mylnie i nieprawdziwie postrzegany za granicą. My się na to godzić nie chcemy, dlatego też pojechaliśmy do Waszyngtonu i myślę, że nasza sprawa to jest jedna z niewielu. Natomiast metodą tego środowiska pisowskiego jest po prostu manipulacja, kłamstwo, sączenie nieprawd i przede wszystkim wmawianie opinii, opinii publicznej, że tylko oni się liczą, że tylko oni mają wpływy za granicą i że tylko oni kształtują opinię publiczną. Jest to nieprawda.
A myśl, dodałbym jeszcze jeden element. Myślę, że wielu z, nim, z nich chodzi o dorobienie się, ale też o przekraczanie uprawnień, bo wielu polityków PiS ma zarzuty, są akty, oskarżenia kierowane. Czyli chodzi o złodziejstwo, o to, żeby obrobić pod lewymi fundacjami, stowarzyszeniami pieniądze państwowe i żeby zbudować potem mit, że ktoś w wymiarze sprawiedliwości atakuje ten wymiar sprawiedliwości, żeby tego, tego nie rozliczyć. Kochani, kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie i z ogłoszeń jeszcze takich naszych podcastowych niebawem w związku z materiałem bardzo ważnym dotyczących odpadów, który ma się na, na jednym z kanałów ukazać, też nagramy podcast o mafii śmieciowej w województwie kujawsko-pomorskim, o ich wpływach w polityce. To będzie bardzo, bardzo interesujące. I tradycyjnie prosimy Was o tak zwane suby. Drugie ogłoszenie nasze podcastowe do hejterów pisowskich, którzy tam wypy- wypytują, byliście w Stanach Zjednoczonych, rozmawialiście w kongresie, prostowaliście bzdury PiSu, kto sfinansował waszą wizytę? Wizyta Doroty została pokryta ze środków prywatnych. Kupiliśmy bilet, noclegi, pobyt z własnych środków. Bijemy się o prawdę również za swoje i się tego nie boimy, nie wstydzimy. Nie jesteśmy jak pisowcy, słuchajcie.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia.